Siema, dawno nie było Robloxa, kiedyś to była najpopularniejsza moja seria, także najczęściej puszczana. Więc dzisiaj gramy sobie w gierkę o autkach, a dokładnie Car Dealerships. Nowa aktualizacja, misja fabryki samochodów, jakieś autka. Fajne, fajne, zobaczmy, co tutaj dzieje. O kurwa, to jest coś nowego. Więc jeżeli byście chcieli odcineczek z tego trybu, nowości i tak dalej, no to dajcie oczywiście lajka, suba, dzwona, jebnij chujem, nie wiem. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam również opowiedzieć, jak to jest, że zarobiłem sobie z pięćdziesiąt milionów hajsu w tej grze. Więc buduj fabrykę samochodów, co? O, zajebiście, zapłacić hajs. Fajnie. Chyba że za to wejdzie. Znajdź fabrykę, porozmawiaj z mechanikiem, wykonaj zadania. Buduj super... Aha! Będzie można sobie tworzyć własne auta. No spoko. A dobra, nie to. Dzisiaj pokażę wam, jak zarobiłem, o, najlepsze auto tam w jakimś czasie. Tutaj dwa legendarne auta, których już nie da się kupić. I tu reszta chodzików. Możecie sobie spauzować, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje. I tak, <clears throat> więc zagrajmy tym McLarenkiem. Nie wiem, czy w ogóle wam pokazywałem go. Ale wiem, że jest za głośno, ale dobra. Więc tak, jak zarabiałem sobie hajs w tej grze? Pewnie zapytacie. pięćdziesiąt milionów nie chodzi bokiem, a gierka Car Dealerships nie jest akurat gierką, która jest tam, nie wiem, najprostsza, najłatwiejsza. Okej, mamy mechanika, zajebiście. Więc dobra, będę wam pokazywał tak. Znajdź części, o kurwa. Zajebiście, mamy questa. Więc tak, jak zarabiałem właśnie na gierce? O kurde, w sumie to jest dosyć podobna historia, co tutaj. To nie jest kuźwa. Nie, to jest przecież. Wiesz. Więc to jest w sumie coś podobnego do tego, co teraz robimy. A dokładnie chodzi mi tutaj o to, że zarabiałem sobie w tej gierce po prostu jeżdżąc kółeczka, nie? Patrzę jakiś największy obieg mapy, czyli przykładowo jakaś autostrada, coś takiego. I po prostu sobie jechałem bączki, jechałem, kręciłem się, o kur-, kręciłem dookoła siebie. No i tak oto jakoś tam hajs sobie wlatywał. Kupowałem coraz to lepsze auta, możecie tam sobie spauzować, co ja dokładnie tam mam za fury. No i będziecie wtedy wiedzieć, jak to sobie tam leciałem, zaczynałem i tak dalej. O, limitowane auto, dziewięć milionów, w sumie mnie nie stać, ale fajna furka. Progini... Progini to nie jest McLaren? Czyli tak to fajnie by byłoby go zdobyć. McLaren, McLaren to jest jednak to, więc to jest jakiś Progen albo coś tam, nie wiem, jebać. Więc tak to właśnie wyglądało, po prostu się kręciłem jak debil. I przy okazji robiłem sobie świąteczne questy. Kurde, teraz tak sobie do wyobrażenia daję, że rok temu już zacząłem grać w tę grę. Ponieważ święta właśnie Yy, w święta sobie już... Już, już, święta sobie... Kurde, co chcę kurde powiedzieć? Zacząłem grać w tą gierkę, o. To jest to, co w głowie. Dobra, więc tak, warsztat można sobie fabrykę sklepać. Zajebiście, w sumie fajnie by było ją zdobyć, tak szczerze. Bo kurde, trzeba te części znaleźć, gdzie szuk. Więc kurde, pokażę wam nawet jak je zdobyć. Gdzie one są. To trzeba je znaleźć. No więc właśnie, no sobie jeździcie, tak klepiecie kasę, niby nic trudnego, a z drugiej strony też nic przydatnego, ponieważ na pewno każdy, kto grał w ten tryb czy coś takiego, to wiedział, że tak się <laughs> zarabia pieniądze, więc tak szczerze nic ten poradnik wam nie osiągnął, nie pomógł. No ale tak szczerze nie ma tu innych zarobków, to nie? Można sobie jeździć w wyścigi, ale w nich nie ma najwięcej hajsu. Za jeden wygrany starają się dużo. Dobra, bo już bym wyjechał prawie. Szczerze. Nie gadaj, że auto za dziesięć milionów nie wyjedzie. Nie chuj nie wyjedzie. Tak to wygląda. Tak się za... Dobra. Test innego. pięć milionów. Więcej niż moje najdroższe auto. Lamborghini. Ma już go w grze. Chyba, że kiedyś dojdzie, nie wiem, jak to wygląda. Ale jeżeli jest jakieś limitowane auto, to jak na moje powinien być limitowany, nie? Znajdź dziesięć części do budowy fabryki. Ja. Panie jest zjebane. Już dawno nie grałem w tą grę, ta mapa się zmieniła dosyć sporo. <clears throat> Muszę wam to przyznać. Dobra, jedziemy. O, na przykład po takiej autostradzie sobie klepiesz kółeczka, zarabiasz tysiaka na tam jakiś czas, nie? tysiąc trzysta, zajebiście. No to się zarabia, nie? Nawet na telefonie sobie pykałem. Nie jest tak już nie wiadomo ile. Ale z drugiej strony mila się wtedy nabija, dzięki temu jestem najlepszy, jeżeli chodzi o to lobby. Najwięcej, wiecie, wszystkiego mam. A szacun dzielniku, ziomek. Rozumiesz to? Dobra, ja nie rozumiem tego trybu, nie chcę mi się tego szukać. No to w sumie byłoby na tyle, tak szczerze, ponieważ nie ma żadnego innego pomysłu. Co by tu opowiedzieć, po prostu kręćcie się dookoła jak fidget spinner w dwa tysiące piątym roku, kiedy on tam wyszedł. Kochajcie rodziców i elo.